Dzień dobry, witamy na kanale Warszawa w kwiatach. Dzisiaj o bardzo ważnym temacie, o mrozoodporności. Wybierając rośliny do ogrodu, zwracamy uwagę na różne czynniki, na wielkość tych roślin, na kolor, zwracamy uwagę też na jakie stanowisko, czy słoneczne, czy cieniste. Natomiast nie należy zapominać o właśnie mrozoodporności.
Przede wszystkim trzeba o tym pamiętać, jaka strefa mrozoodporności jest na naszym ogrodzie, bo w Polsce i na całym świecie są różne strefy mrozoodporności. My jesteśmy w takim dobrym położeniu, że mamy coraz cieplej, te strefy się trochę zmieniają.
Takich informacji można poszukać w internecie. Są sporządzane specjalne mapy. Wszystko zaczyna się od amerykańskiego Instytutu Rolnictwa, który opracował dla całego świata na podstawie przebiegu temperatur i tych minimalnych temperatur. Podzielony jest na strefy i każdy kraj,
Aktualizuje tak mniej więcej co dziesięć lat, wyciąga średnią temperatur, jaka jest przez dziesięć lat poprzednich i są oznaczane konkretne strefy. Na przykład zniknęła strefa w dwa tysiące szesnastym roku, bo to jest najbardziej aktualny już taki wskaźnik mrozoodporności w Polsce i zniknęła strefa piąta.
teraz mamy szóstą, siódmą i ósmą, a więc musicie sobie zlokalizować, w której strefie mrozoodporności macie swój e, ogród i wtedy będziecie mieć zakres temperatur, na przykład od minus dwudziestu do minus dwudziestu siedmiu i wtedy takie rośliny musicie kupować w szkółkach. W szkółkach też szkółkarze ułatwiają, bo oznaczają je od razu.
Dokładnie, jaka jest strefa mrozoodporności, ale jak mamy taką mapę przed oczami, to jak ją czytać? Bo widzimy y, kolory, mamy strefę sześć, sześć A, siedem, siedem A, osiem, osiem A i B, przepraszam, A i B są wszystkie te strefy. No i widzimy, i tam jest zakres temperatur, prawda? Mamy, już nie mamy tak bardzo mroźno, jak mieliśmy do tej pory, czyli ta strefa piąta, która była dosyć zimną strefą, zniknęła, ale pojawiła się strefa ósma. Im bliżej wschodu jest zimniej, a im bliżej zachodu jest cieplej.
Jest cieplej.
Czyli Warszawa, jesteśmy tak powiedzmy po środku, więc jest tak umiarkowanie. Jesteśmy w strefie siódmej A,
Warto zwrócić uwagę, że jeżeli jesteście w strefie siódmej, co to oznacza? Że możecie kupić sobie rośliny ze strefy siódmej, szóstej, piątej, czwartej i tak dalej. Natomiast nie idziecie w drugą stronę. Natomiast jeżeli jesteście w strefie szóstej, to z całą pewnością szósta, piąta, czwarta, ale już strefa siódma, to takie rośliny będą wymagały okrycia. Zazwyczaj u nas w szkółkach, w centrach ogrodniczych nasi szkółkarze produkują rośliny, które są dostosowane do naszych stref klimatycznych. Natomiast jeżeli zdarzają się również w sprzedaży takie rośliny bardziej egzotyczne, prawda, ze strefy, które oczywiście, to u nas są one uprawiane jako rośliny sezonowe, tak?
dziewięć i wyżej, tak? Czyli jest ciepło.
Musimy je na zimę, w lecie trzymamy je na tarasie, natomiast w zimie musimy je przechowywać już w cieplejszym jakimś W komórce, w garażu.
W garażu. Ale żeby bardziej zobrazować Wam, jak takie rośliny wyglądają, na przykład popularne, które macie na balkonach, pelargonie, begonie, to są rośliny właśnie, które nie zimują w naszym gruncie, ale są wieloletnie i ze strefy bardzo, bardzo wysokiej, czyli tam, gdzie jest bardzo ciepło, ale nie jest niemożliwe ich uprawianie u nas, tylko przechowanie zimowe musi być w cieplejszych warunkach. I to cała filozofia.
Cała filozofia. I jak mamy tylko o jedno okienko niżej, to myślę, że takie okrycie w ogrodzie porządne pomoże.
Tak.
Natomiast jak mamy na przykład oleandry, które są w ogóle z jeszcze strefy cieplejszej, no to wtedy musimy je zabrać do domku.
Ale wiecie, mamy też takie doświadczenia, bo y, mamy też rośliny, które są bulwiaste, które y, przechowujemy w, w, na rabatach, ale już wiemy i słyszymy o tym, że w Polsce, na przykład w strefie siedem albo wyżej, dalie się już nie wykopuje. Ciekawa jestem, kiedy u nas w Warszawie tak się wydarzy, bo myślę, że będzie coraz cieplej i będzie to możliwe w przyszłości. Myślę, że musimy sprawdzać informacje. Na naszym kanale są bardzo wiarygodne informacje i strefa mrozoodporności nie będzie dla Was już w ogóle tajemnicą.
Polecamy.
I byle do wiosny.